Mafia Tajemnice i Ciekawostki odcinek trzeci. Yo wam. Pamiętacie mój dom? Widzieliście go w pierwszym odcinku. A to co, dzieciaki znowu podjebały mi sprzęt potrzebny do pracy. Ale olać to. Widzicie ten zajebisty wózek? Podjebałem go jakiemuś trufowi z San Fierro w stanie San Andreas. Ale to jest mało ważne. Mówił coś, że jego prawnuczek zmieni losy G T A. Dobra, wsiadamy do tego złomu. Mam tylko nadzieję, że chłopaki z ekipy Polsatu nie znajdą tego, co się znajduje w bagażniku. O cholera. Za późno. Wyłączcie to, imbecyle. Wyłączcie to albo od dziś będziecie robić kupę u Tomka, a on już nie ma Bris Mini Spray. A teraz do pierwszej ciekawostki. Okej. No więc tu się znajdujemy. Założę się, że bardzo mało osób wie o tej ciekawostce, gdyż nie jest ona łatwa do znalezienia. Jedziemy na czołowy z wodą. O ty mendo. Co ty sobie myślisz? To twoja wina, pierdolcu. I twoja też. Nie wolno ze mną zadzierać w trakcie programu. Dobra. Tym razem nam już nikt nie przeszkodzi. Dla formalności pokażę lokację. Dobra, ruszamy. No i o to mi właśnie chodziło. A teraz pokażę wam tego skurwysyna. Ukrył się. O tam jest, widzicie, spróbuję się dostać bliżej.
Oto wielki bedlun w całej swej okazałości. Lepiej spieprzam, bo mnie wpieprzy jak Kopciuszka z Nazaretu. A mała ciekawostka, w tym rejonie możemy już chodzić po wodzie. Oto dowód, a teraz następna ciekawostka. Ta ciekawostka jest obok, więc bez problemu tu dotarłem. A propos, ta ciekawostka jak i poprzednia znajdują się w jeździe ekstremalnej. Wchodzimy tak jak ja i już mamy Lost Haven City w swojej okazałości. Jeżeli jednak tam pójdziemy, to możemy natrafić na słabą teksturę. Dlatego tam nie pójdziemy. Trochę tu nudno, dlatego udamy się do następnej i zarazem ostatniej ciekawostki. Jesteśmy w misji Czysta Gra. Pokażę tutaj pewną ukrytą ciekawostkę, a dokładniej lalkę, ale szczegóły za chwilę. Patrzcie, niby zwykłe ognisko, zwykłe pudła, deski, a tu taki szmelc. Te miasto schodzi na psy, żeby taką kupę trzymać w domu. Ona nawet nie jest ładna. A dla formalności, oczywiście jak wrócimy jej już tu nie będzie. A teraz idziemy do ostatniej części programu. Czyli pożegnanie. A ja jeszcze skoczę do Ralfa, aby mi fajny wóz załatwił.
Na dziś to już koniec ciekawostek. Mam nadzieję, że się podobało. A ja mam prośbę. Prosiłbym każdego, kto ma pojęcie o jakichś ciekawostkach w tym zapiziałym mieście, niech je pisze w prywatnej wiadomości. I sorka za ten dźwięk i wony, ale mimo iż próbuję to naprawić, to jakoś nie wychodzi. Dobra, nie zanudzam was i się żegnam, narka i zapro na kolejny odcinek.